Witajcie w jednominutowej medytacji na ukojenie stresu w pracy, w szkole lub gdziekolwiek jesteście. Zacznij głębokim oddechem. Zamknij oczy lub skieruj wzrok na jakiś punkt, jeśli to wygodniejsze. Wdech. Powoli wdech przez nos, licząc do 4. Raz, dwa, trzy, cztery. Wstrzymaj oddech. Wstrzymaj oddech na chwilę, licząc do 2. Raz, dwa. Wydech. Powoli wydychaj przez usta, licząc do 4. Raz, dwa, trzy, cztery. Pauza. Na chwilę zatrzymaj oddech, licząc do 2. Raz, dwa. Powtórz ten cykl kilka razy, skupiając się tylko na oddechu i liczeniu. Podczas wykonywania tej krótkiej medytacji staraj się odciąć od myśli i skoncentrować wyłącznie na oddechu. To pomoże Ci na chwilę oderwać się od stresu i napięcia. Gdy skończysz, otwórz oczy i poczuj, jak Twoje ciało i umysł stały się bardziej spokojne. Dziękuję, trzymajcie się. Namaste.